Hej kochani, witajcie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w Adopt Me. Jak ja dawno tego nie mówiłam. Strasznie się stęskniłam za nagrywaniem ogólnie. Także powiem wam story time, dlaczego nie miałam komputera przez tyle czasu. Bo w sumie przydałoby <laughs> się powiedzieć o tym. Także to szło takie coś, że stało się coś z komputerem. Nie było wiadomo, o co chodzi w ogóle. I nawet kiedy oddałam to do serwisu, to też nie wiadomo było, oni też nie wiedzieli. To ogólnie mogli mieć na to dwadzieścia sześć dni, żeby oddać mi ten komputer. A to by było strasznie długo, gdyby, gdybym nagrała to dopiero po dwudziestu sześciu dniach. Także trochę to się przyciągnęło, bo oni dopiero mi to oddali. W sumie to za bardzo nie wiem kiedy. Na pewno w tym tygodniu, bo, bo byłam na wycieczce i szkolnej i nie wiem, znaczy w zasadzie to klasowej i nie wiedziałam, kiedy to oddali. <clears throat> Także do końca wam nie powiem, ale na pewno długo nam to zajęło, żeby cokolwiek zrobić z tym. Już tak rozmyślałam, czy nie nagrać czegoś i tak dalej, dlatego też zaczęłam coś tam ponagrywać na TikToku, żeby nie było, że nie żyję czy coś. Także tak to wygląda, ale na szczęście oddali mi ten komputer. Jeszcze wiecie, tam trzeba coś zobaczyć, czy yy, coś zmienić, ale to wiecie, tam kilka minut to zajmie dosłownie. Także to taki na plus. Ale teraz już się będą regularnie wstawiać te filmiki. Mam taką chociaż nadzieję, bo <laughs> wiadomo, też nie mogę za bardzo wstawić tych odcinków co codziennie, ani jak, na, jak było na wakacjach, bo też mam szkołę i mam ósmą klasę i wiecie, jak to jest, nie da rady tego wszystkiego tak, wiecie, nałożyć jeszcze. Także tak to mniej więcej wygląda. Co jest grane? Co tam pływa? Ale dzisiaj i w ogóle nawet nie, nie, nie nagrałam tego update'u z tymi, tymi, z tymi nożyczkami, z tym fryzjerem oraz z pizzerią. O proszę, tutaj jest pizzeria. Także dzisiaj wam pokażę, jak to wygląda. Muszę nadrobić te wszystkie rzeczy. Także to będzie za chwilę, a teraz mam dużo kasiory. Także yy, zmienimy ten domek na inny. Mogliście się yy, tak domyślać, bo jeżeli wchodziłam do wszystkich wysp, które były na serwerze, to wiadomo, że ja zmienię ten domek na wyspę. Wyspę totalnej porażki. Gdzie ta, ta wyspa tylko jest? O, Sandbox Island. I, z, i kupujemy. Yy, o co tu chodzi? Co mam tu zmienić? Aha, to tylko poświata będzie taka różowawa. Fajnie. Yy, także wchodzimy do niej i tu raczej będzie się budować domek. Bo taki wiecie, yy, normalnie z bloków. Nie to, że trzeba będzie to postawić. I właśnie yy, to jest najgorsze, bo ja nie umiem budować domów tutaj. Niestety, takie życie. Ale kiedyś musiałam mnie to spotkać. Na razie zwiedzimy sobie całą yy, yy, wysepkę. Bo to ciekawe było, bo to mnie cały czas wywalali ludzie. Ja nie rozumiem, nie wiem, o co tu chodziło w ogóle. Także tak to wygląda. Tutaj nic nie ma. No spoko, ładna wysepka, duża jest, także wiecie, można coś tam porobić i tak dalej. Ja w ogóle się dzisiaj będę dużo gadać, bo to jest pierwszy odcinek, jaki nagrywam dla was od tak dużej przerwy. No na początku była, na początku w ogóle kanału była ogromna przerwa, bo to był chyba rok przerwy, albo niecały rok i dopiero później się zaczęło nagrywać. Ale wiecie, to zostawiam na inny filmik opowiedzenia o moim story time na kanale, jak powstał mój kanał i, i dlaczego w ogóle taki, taki pomysł na założenie kanału. Także w tak młodym wieku, wow! Może nie tak młodym, bo w sumie mam już swoje lata. <laughs> Ale no wiecie, chodzi mi, że jako nastolatka. Teraz wam pokażę, jak wygląda to, ten fryzjer i, ten, i ta pizzeria. Znaczy, wy pewnie już wiecie, wszystko już wiecie, już w ogóle ja nie jestem tu potrzebna. Ale wiecie, ja wam pokażę, żeby nie było, także to jest y, taki fryzjer. Nie, nie, w ogóle ja tego nie rozumiem, nie umiem tego robić. Także nie krzyczcie na mnie. Także tak on wygląda. Bardzo ładny jest ten fryzjer. Nikogo tu nie ma. Nigdy nikogo tu nie ma. Także o, jestem fryzjerką. I na przykład daję Shiba Inu tutaj. Na przykład chcę biały. I ją mogę przemalować na białą pianeczkę. Także tak to wygląda. Przez słodzina. Ale wiecie, jak umyję, to już jej nie mam. Takiej białej. No, także tak to wygląda. Mogę też ją wysuszyć. O. Nie rozumiem tego, te, tego fryzjera. Nie wiem, o co tu chodzi. Tu tak wygląda. Tu jest Ella. Tu jest yy, taki pokój menadżerki, czy tam szefa? Menadżerki, no właśnie. No i tak to wygląda ten fryzjer, ale w pizzerii będzie o wiele więcej do roboty, do mówienia i tak dalej. Bo tutaj, jak wiecie, no jak widzicie, nawet to nie jest duże, ani nawet nie ma tam dużo do roboty, w ogóle to jest bez sensu. Ale ta pizzeria jest duża i ona się rozbudowała od tych pięciu lat, które w początku tego w ogóle Adopt Me. Także tutaj początek się za bardzo nie zmienił. Tutaj w ogóle nie ma już tego fortepianu czy tam pianina, ani yy, mikrofonu, także trochę lipa. Co tu się dzieje? Ale na przykład tutaj jest drive-thru albo coś takiego. Jest na przykład... Czy to jest pianeczka czy kotek?
Nie wiem, ale... Jak... O, kotek, tak. No i na przykład tutaj dajemy, że to chcemy. O, i tutaj nam wyjeżdża pizza. I dajemy to temu kotkowi. I oni odjeżdżają. Tak to wygląda. Yy, tutaj jest kucharz. Tutaj pracuje kucharz. I wiecie, tu zrobimy sobie jedną pizzę. O, tutaj sobie rolujemy. Wiecie, jak wygląda praca w pizzerii, nie? Wiecie, i tutaj mamy przepisy, znaczy te wszystkie pro... jak to się nazywa? Boże, nie no. Nie wierzę w to. Dobra, dobra, mam tu margaritę, jak widzicie, upieczoną i dajemy, żeby jedli już. Także tak to wygląda. Tu sobie możemy to zmieniać i tak dalej, takie rzeczy. I tutaj jest też menadżer. Jak widzicie, tu jest menadżer. Zawsze to można zmienić. Change na mnie, of course. E, albo tak będzie missing. Aha. Dobra, jak widzicie, tak to wygląda. Tu jestem ja już, ale ładnie. Dlaczego ja stąd nie mogę wyjść? Halo. Dobra, tak to wygląda. Yy, fajnie, fajnie. Bardzo ładnie. A co, o co tu chodzi? Ja nie chcę już tego. Drzwi też jak dla krasnoludków. Nie da się prawie przejść w ogóle. Ale no wiecie, da się przeżyć. Ja w ogóle powiedziałam to w dziesięć minut, to wszystko. Poprowadzałam was i tak dalej. E, także bardzo fajnie. Tu jest jesień, jak zwykle, ale ono jest takie piękne, ta jesień jest prześliczna tutaj. Cudowna jest. Zobaczymy, czy tu jest nadal te... <gasps> Nie ma już tych pogód. A właśnie, jeszcze mnie ominęło jeden update, którego już pewnie nie nagram. Także super. Bardzo się cieszę z tego powodu. Ten update był zimowy i tam było iglo. I w tym iglo było trochę tam rzeczy. Tego też nie nagrałam. No, także bardzo fajne. Ja na, nie wiem, chyba tego nie nagram już, bo nie widzę tej, tej tablicy z tymi pogodami całymi. Halo, pianeczko, chodź tu do mnie. Co ty, co ty robisz? O, dobra. Yy, także dzisiaj może sobie spróbujemy wybudować takie fundamenty domu. Nie wydaje mi się, żebym to zbudowała tak pręd, pręd, prędko. Yy, no, ja muszę mijać ludzi. W ogóle piękny mój jest outfit. Ja go zmieniłam na tablecie, bo nie miałam jak inaczej wchodzić na, yy, do gry i straciłam dni. Bardzo yy, smutno mi teraz, serio. Miałam tam chyba z prawie sześćdziesiąt parę i straciłam je wszystkie. Smutno mi teraz. No ale dobra, to nie było gorsze niż sto dwadzieścia dwa dni, które straciłam. U, Halloweenowe rzeczy.
Dobra, ale my musimy najpierw zrobić te fundamenty tego domu. Eee, także tutaj mamy double wall. Ok. I tu chcę zrobić... Właśnie, czy chcemy prosty? Tak, chcemy prosty dom zrobić. Tu będzie... Jezus Maria, to jest stresujący moment, bo później nie będzie mi się tego chciało robić inaczej. Znaczy nie będę potrafiła po prostu. Dobra, tu będzie kolejna ściana. Dobra, w tą stronę będzie duży ten dom. Jak to mam zrobić? O, o, o. No jest cudownie, po prostu idealnie. Zrobimy białe ściany, bo czemu by nie? Białe ściany uniwersalne, tak. Wszystko git. Wcale tam nie ma żadnej yy, załamania odcieniu, odcienia w sumie. Dlaczego? W ogóle nic. Ja się teraz będę mało mówić, albo będę pierdy, śmierdy gadać, czy różne rzeczy, bo ja się nie będę skupiać. Bo ja tutaj się skupiam bardziej na budowaniu niż na mówieniu o rzeczach. A tak w ogóle u mnie to tam wszystko git. Mogę to przenieść? O, oczywiście, że mogę. Żyję i będę żyła. Ale właśnie jakby ktoś coś pisał na D M-ach na Instagramie, to sorry, że nie odpisuję, ale yy, będę odpisywać, tylko po prostu nie ten, bo ktoś mi kiedyś tam napisał, że czy, czy ja żyję. No żyję, ale nie, nie, nie patrzę tam często, bo mam też Instagram dla, dla znajomych i tam tylko, znaczy dla znajomych, w sumie dla wszystkich, ale wiecie, o co mi chodzi, że nie mam takiego w podpisie Miss Maggie, ty, nie?
Masz dwa konta na Instagramie, Tak. Prywatny i służbowy.
Mam inną nazwę. Teraz wiem, że każdy będzie stalkował mnie na różnych kontach, także pozdra- pozdrawiam wszystkich. Tu, dobra, ja tam się tam cofam do dwóch lat, kiedy ktoś mi coś napisał. Dobra, ten dom będzie wyczerpujący, coś tak czuję. Okej. I tu chyba będę... Ej, co jest? A, bo ja wziąłem, dobra. Co jest grane? Co się dzieje z tym Robloxem? Albo co się ze mną dzieje? Oczywiście niżej nie jest równo, ale nie będę się tym już przejmować. Floor zrobimy sobie, bo zrobimy sobie dwa piętra. Będziemy koksami i zrobimy dwa piętra. Co jest grane? Dobra, musimy chyba filar zrobić po prostu, bo inaczej nie sądzę, żeby coś się udało. Dobra. Tutaj zrobimy to. Ale coś chyba nie w ten deseń poszło. <laughs> Bo coś chyba za małe ten filar jest. Znaczy wystarczający jest ten filar, ale wiecie, chodzi mi... Mm, okej, halo, no nie. <laughs> Dlaczego? Ja takie mam szczęście, że nic mi się nie udaje. Dobra, tu. Teraz będzie idealnie. No nie jest właśnie, bo tu jest tylko miejsce. O, jest chyba dobrze. Jest chyba dobrze.
No niemożliwe! Nie wierzę w to. Jak to? Dobra, jest wszystko git. Całe szczęście. Dobra, zrobimy taki kolor, a może taki? Ten chyba ładniejszy. Teraz się męczyć z kolejnymi, z podłogami. Fajnie, nie będę gdzie mieszkać teraz. Ale już teraz mamy taką, wiecie, podłogę, podłogę, że nikt nam się nie przewali, że nie mamy nawet. A jeżeli już, to mamy przecież dół jeszcze. Będzie git. Zapomniałam, że takie w ogóle rzeczy gadam na filmikach i później każdego przynudzam. Tu będzie na pewno, tu będą drzwi. Znaczy drzwi. No takie coś. Ja teraz będę dwieście lat to budować. Albo cokolwiek. Robić z tym, nawet nie budować, bo ja nie umiem budować. Jezu. O, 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 dobra. Może to będzie git. Dobra, trudno, że to jest nierówno, ani nic. Ale ja lepiej tego nie zbuduję, moi kochani. Jezus Maria. A właśnie, mogę wam story time z wczorajszej... A, bo wy nie wiedzieliście. No właśnie, bo ja wczoraj wyjechałam na wycieczkę. Znaczy wczoraj wróciłam z wycieczki, Boże. Byłam na kilka dni. Mm. No i to było tak, że nam wczoraj się zepsuł autokar. Akumulator wysiadł, coś tak, no, tak mi się, takie mam przypuszczenia, że akumulator wysiadł i musieliśmy czekać na mopie z trzy godziny. Nikt nie miał nic do jedzenia, znaczy no tam może jakieś tam, nie wiem, dwa batoniki zostały ostatnie na wyczerpaniu, wiecie, na czarną godzinę. Nie było żadnego, to był mop po prostu zwykły, wiecie. Łazienka i tyle, i heja. Także to była tragedia, ale po trzech godzinach przyjechał y, autokar nowy i wtedy wsiedliśmy do niego, przesiedliśmy się. Mieliśmy w ogóle trzy przesiadki. No i po tej przesiadce pojechaliśmy do McDonalda, żebyśmy nie umarli z głodu. No także śmiesznie było, ale wtedy to nam tak do śmiechu nie było. Bo wiadomo, nic tam nie było, ani kontaktu, ani nic. A nie mieliśmy sto procent baterii, bo to już jakiś czas jechaliśmy. I nie było nam tak do śmiechu. Zresztą tego teraz się śmieję, bo chociaż przygoda była i w nocy proszę, yy, byliśmy już w, u siebie, w domu. Już tak na drugi dzień. Mieliśmy wrócić yy, w sumie wczoraj, a wróciliśmy dzisiaj, a jest już taki wieczór. Także dzisiaj w nocy wróciliśmy. Yy, także tak, dobra. Co mam tu dalej budować? Nie wiem, nie zbuduję nic już dalej, bo już jest koniec. O, nawet nastał dzień. Tak to na razie zostawiam.
W następnym odcinku to zbuduję mocniej, że to faktycznie już będzie wyglądało jak dom. Zrobię z tego osobny filmik i tam będę mogła zbudować calutki domek. On pewnie nie wyjdzie, on wyjdzie po prostu jakby yy, była kupa na nim, ale wiecie, będę robiła wszystko, co w mojej mocy, żeby wszystko się udało, żeby każdy, yy, każdy, każda ściana była równa, ze sobą złączona. Wiecie, wszystko będę tapetować, będę nakładać b, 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 beton.
B B B B beton.
No, także wszystko będzie idealnie zrobione. Także to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Do następnego odcinka. Pa, pa! A, jak ja się stęskniłam!